No może poza subtelnymi wyjątkami.
Tyle Katarzyna Seman, a gościem programu Pierwszego Polskiego Radia jest profesor Bartłomiej Toszek z Uniwersytetu Szczecińskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie profesorze, kiedy Elżbieta druga wstępowała na tron, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty drugi rok, świat wyglądał zupełnie inaczej niż dziś. Dość powiedzieć, że prezydentem Stanów Zjednoczonych był wówczas Harry Truman, premierem Wielkiej Brytanii Winston Churchill, istniał Związek Radziecki, a na jego czele stał Józef Stalin. Młoda Elżbieta druga wstępuje wówczas na tron i właściwie ten świat przez następne siedemdziesiąt lat pędzi do przodu, a ona ciągle jest.
No właśnie. Myślę, że to, czego przede wszystkim żałujemy, to to, że zniknął jeden z symboli, symboli łączących poprzednią epokę z współczesnością. Symboli, które były stabilne, które nawiązywały też do tych starych, dobrych czasów, mniej lub bardziej słusznie ocenianych jako coś lepszego.